Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszym wigilijnym spotkaniu Elbląskiej Rady Konsultacyjnej Osób Niepełnosprawnych. Mam zaszczyt w imieniu dyrekcji, zarządu i wszystkich pracowników ERKON-u, myślę, że również w Państwa imieniu, złożyć Elblążanom najlepsze życzenia zdrowia, miłości.
I wybiła się.
I myślę, że ciąg dalszy. A czego jeszcze?
To Elblążanom w, ten, w te szczególne dni nadchodzące życzymy spokojnych, zdrowych i przede wszystkim rodzinnych świąt spędzonych w gronie najbliższych i wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym roku.
Proszę Państwa, ja chciałabym życzyć z okazji Świąt Bożego Narodzenia wszystkim mieszkańcom Elbląga dużo zdrowia, pomyślności, samych radości w życiu, dobrych układów rodzinnych, a szczególnie chciałabym pozdrowić osoby niepełnosprawne, osoby samotne i takie, które nie zawsze mają powody do uśmiechu, ale zawsze są z nami i my ich serdecznie pozdrawiamy w tym szczególnym dniu. Proszę.
A ode mnie wszystkiego najlepszego.
Wesołych świąt!